Siemanko, Z tej strony ViruS. Jest to kolejny odcinek, tym razem z gry Minigames. Jest to mapa Dummy Gaming Gin. No i jest to oczywiście mapa o nazwie Steve Last Stand. O co w tej mapie chodzi? W tej mapie chodzi, żeby zrobić jak najwięcej oczywiście zombie. Chyba widzicie po obrazku tym chyba. I tak. Mapa jest krótka, ale bardzo fajna, z czego bardzo się cieszę. I tak, tu jest tabliczka Heal Bar Rest, czyli oczywiście zresujemy to całe H P, żeby nam się zregenerowało do pełna. Tutaj Start Button, czyli start oczywiście. To co jest, to oczywiście łuk, mod cztery uderzenie dwa i dużo strzał, to sobie trochę wezmę. I co, start. No i tak, żeby nie zanudzać. Oczywiście moje filmy będą nawet powiem często takich różnych oczywiście seriali i w ogóle, nie wiesz, o co ci chodzi. I tak, moje konto oczywiście, oczywiście ja może za niedługo będę miał partnerstwo, nie pamiętam z jakim kan-, nie pamiętam z jakim programem, może pokażę to, no, może pokażę to oczywiście w opisie, może link, może nie, zobaczę. I tak, taka jedna jakby można to powiedzieć prośba, bo ja y, oczywiście będę nagrywał dużo filmików, ale nie wiem jakich. I fuck. No i oczywiście będą różne seriale. I tak, taka prośba. Czy to żeby było na przykład serial jak Herobrine Mod, Total rejrkface, jak oczywiście wiecie co to za gra, albo takie inne, na przykład Igrzyska Śmierci i w ogóle. Oczywiście to wszystko już zależy od was. Dobrze mi idzie, jak widać. Jak na razie mam całe H P, więc fajnie. No i to, no to chyba tyle miałem powiedzieć w ogóle. Więc z czego bardzo mi się cieszę, jakby to was trochę przybyło. Oglądało, zapraszało innych kuzynów, braci. No i wiecie, <laughs> o co chodzi. Myślę, był bardzo ucieszony. No, kiedy się coś fajnego stanie. O, powoli. Coś tutaj leci. I nie wyleci. Szkoda.
Fuck. Nie! Fuck! Aga. Jeszcze żyję. Uff. No nie. Jeszcze mam lagi. Fuck! Nie, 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 nie. Super. No i się lampka zaświeciła. Chyba. Nie, chyba tak. O! No to chyba tyle. Jak widać, widzicie. Szkoda, nawet szybko udadłem. Szkoda, ale cóż. Tak. Jeśli wam się spodobało, oczywiście zasubskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. I właśnie, ta ostatnia jeszcze raz prośba. Piszcie w komentarzach, jakie chcecie, no, odcinki i w ogóle seriale. Herobrine Mod, Total Face, albo takie Igrzyska Śmierci w ogóle. Jeśli chcecie inne, nie, nie te, które oczywiście powiedziałem, no to oczywiście piszcie te, które byście chcieli. Więc co z czego bardzo bym wdzięczny, byście napisali komentarz, no, o tych serialach. No, jakby to. Dziękuję, że oglądaliście. Zapraszajcie kuzynów, braci, kolegów, koleżanek, kochanków, no i wiecie, o co chodzi. Cóż, więc ja się wami żegnam i cześć. Siemka.